Hej ludzie, Paziu tutaj. Na piątek coś optymistycznego. Wiecie o tym, że Split Fiction, czyli nowa gra Hazelight, sprzedała się już w 2 milionach egzemplarzy? Ile minęło? Niecałe 2 tygodnie od premiery? I gra już się sprzedała w 2 milionach egzemplarzy. Czy przebije It Takes Two, które się sprzedało w 10 milionach egzemplarzy? Nie wiem. Ale gdzie nie spojrzysz, ludzie są zadowoleni. Ludzie chcieli gry koopowej, ludzie dostali koopową grę nie na 50, 60, 80 czy 100 godzin, ale na 15-16. I ludzie są zadowoleni. Cieszą się z tego, że gra jest kreatywna i ogólnie czują tą całą pozytywną energię, jaka była przy tworzeniu tego tytułu. Dlaczego o tym mówię? Bo pamiętacie, jak jeszcze parę tygodni temu prezes EA mówił, że on wie, dlaczego Dragon Age Veilguard sobie nie poradził, bo nie miał elementów gry usługi. Split Fiction nie ma elementów gry usługi. Ba! Jest jeszcze bardziej szczodre niż większość gier na rynku, bo ma system Buddy Pass. Czyli na jednej kopii możesz grać razem z kumplem. Kumpel po prostu ściąga tylko klienta. To teraz mi powiedzcie, jak to jest możliwe, że ta gra sprzedała się w takiej ilości, że już pobiła sprzedaż Dragon Age'a Veilguarda. Jak to jest możliwe? Kurde, nie wiem. Może prezes EA też powinien się dowiedzieć, jak oni to robią. Może po prostu nie wydają miliardów na stworzenie gry, której nikt nie chce. Może nie rozbijają zespołów, może nie zwalniają. Może po prostu Hazelight stara się utrzymać ten zespół w ryzach. Aby doświadczenie, które oni zdobywają już od czasów Brothers, aby ono ewoluowało w coraz lepsze tytuły. I jak widać, im to wychodzi. I słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale główny szef studia, czyli założyciel studia Joseph, kurde, zapomniałem jego nazwiska, mniejsza z tym, patrząc na jego pochodzenie, mógł spokojnie wrzucić religię, politykę i inne ciężkie tematy, ale tego nie wrzuca. Stara się zrobić grę dla każdego, aby każdy mógł usiąść z ukochaną osobą czy z kumplem i się cieszyć. I to jest coś, co szefowie EA, patrząc na ten sukces i na ten wynik nie tylko finansowy, ale też i, że tak powiem, ogólny PR-owy, bo ta gra zdobyła bardzo wysokie oceny, Mogliby dojść do wniosku, że może trzeba pójść tą drogą. Może trzeba bardziej racjonalizować budżet, może trzeba trzymać zespoły, może trzeba dbać o te zespoły. Słuchajcie, ten założyciel Joseph, on w pewnym momencie, kiedy robili A Way Out, nie miał pieniędzy, aby zapłacić swoim deweloperom. Bo byli chyba 5 milionów w plecy, jak dobrze pamiętam. I słuchajcie, on wrócił do swojej starej pracy, on tam kręcił film, reklamówki, filmy dla korporacji i nakręcił parę reklam, tylko po to, żeby nie przerywać jego projektu. I widać, że mu się to opłaciło, bo A Way Out był świetnym tytułem, z bardzo kontrowersyjnym dla niektórych zakończeniem. Pozdrawiam Cię, Tomek. A potem stworzyli It Takes Two, czyli grę roku. Wybitną grę koopową. I teraz widać, że zrobili to samo. I pewnie gdyby nie GTA, to ta gra byłaby kandydatem do gry roku. To znaczy kandydatem będzie, ale no powiedzmy sobie szczerze, co prawie nie wiem, co by musiało wyjść i o jakim poziomie, aby przyćmić premierę GTA 6. Ja nie mówię, że nie może wyjść gra lepsza, bo może wyjść gra lepsza, ale dobra, to nie o tym. Wróćmy do głównego tematu. Zobaczcie, jak jedna firma może mieć różne twarze. Bo EA ma ten swój program wspierający mniejsze studia i właśnie przez ten program powstały tytuły takie jak A Way Out, It Takes Two czy teraz Split Fiction. Z drugiej strony EA funduje takie potworki jak ostatni Battlefield czy Dragon Age. <laughs> A jeszcze z innej strony EA dodaje mikrotransakcje do otwartej bety Skate'a, który jak wyjdzie, będzie darmowy, ale w becie mikrotransakcje dodać, przecież wam się może odwidzieć i możecie skasować Skate'a tak jak Warner skasował Multiversum. Naprawdę, to jest przerażające, jak jedna korporacja może mieć tyle twarzy. Ale chyba, nie wiem, może prezesowi czy tam innym szefom miło się zrobiło na sercu, kiedy nikt nie wygrażał EA od najgorszych. Nikt nie wyliczał błędów w ich sportówkach lub nikt nie narzekał na to, że Battlefield nie wyszedł dopracowany. Bo Split Fiction jest dopracowaną grą. Ja sam w nią zagram w momencie, kiedy uporam się z Henryczkiem i z Monster Hunterem.
Ale ogólnie nie słychać jakichś wielkich narzekań na to, że gra źle działa. Albo że jest niedopracowana. Ludzie cieszą się kreatywnością tej gry. I to jest piękne. I tego, słuchajcie, życzę ja sobie i wam, żeby było jak najwięcej, jak najwięcej kreatywności. Bo kreatywność nie kryje się w tej cholernej grafice, w tym 4K, w ray tracingu i innych bzdurach. Nie. Kreatywność jest w tym, jak wykorzystasz tą moc, którą oferują współczesne sprzęty. <sighs> Boże, to zabrzmiało zbyt górnolotnie, nie? Ale no, to jest naprawdę fascynujące, że możemy dzięki jednej firmie widzieć wszystkie strony gamingu. I kreatywność, i straszną pazerność na pieniądze, i olewanie swoich własnych fanów. No bo już nie będę mówił, co EA wyprawia z Formułą 1, bo tutaj to ja po prostu słyszałem od kumpla. Ja po prostu nie wierzę w to i nawet się nie zagłębiam, bo to nie mój sport, nie moje zabawki, ale no, jeżeli wiecie dokładnie, co się dzieje w formule, to napiszcie w komentarzach. I napiszcie w komentarzach też, czy będziecie grali w Split Fiction. I czy w ten weekend zagracie, czy w któryś tam z kolei. Trzymajcie się, świetnego weekendu. Odpocznijcie, trzymajcie się, do poniedziałku. Pa, pa.